Namaste moi mili, witajcie na krótkiej jodze. Sekwencja otwierania bioder do Prasarity Padottanasany. Skłon z szeroko rozstawionymi nogami. Przygotujcie sobie dwa klocki do jogi. Stawiamy je największą wysokością na początku z przodu. Przed nami intensywna rozgrzewka i mocne asany otwierające biodra. Usiądź wygodnie, złącz opuszki kciuków z czwartymi palcami serdecznymi każdej dłoni. Mudra ziemi, głęboko stabilizująca, przynosząca ulgę emocjonalną, poczucie bezpieczeństwa. Połóżcie grzbiety dłoni na kolanach, przez chwilkę oddychając nosem wycofuj uwagę do wewnątrz. Koncentruj swoją siłę w miejscu, w którym jesteś. Koncentruj się na chwili obecnej, czując przyjemną stabilizację wewnętrzną, oparcie we sobie, przyjemny spokój w umyśle i w ciele. Z każdym wdechem przez nos lekko wciągaj pępek, aktywując mula bandę. Na wydechach oddalaj barki od uszu, utrzymując proste plecy. Opuszki kciuków i czwartych palców serdecznych stykają się, napierając na siebie. Dłonie w mocnej pozycji, mudra ziemi. Wydłużaj każdy wdech i wydech w swoim własnym tempie. I z kolejnym wdechem powolutku przeciągnij się, oddal barki od uszu. Z wydechem skręt w prawą stronę, prawa dłoń za plecy, lewa do przodu. Z wdechem wróć do centrum, przeciągnij się ramionami nad głową i wydech, skręt w lewą stronę, lewa dłoń za plecy, prawa do przodu. Wdech, wciągnij brzuch centrum, unosimy ramiona nad głowę. Wydech, skręt w prawą stronę. Wdech, wciągnij brzuch centrum, ramiona nad głowę. Wydech, skręt w lewą stronę. Wdech, wciągnij brzuch centrum, ramiona nad głowę. Uwaga, z wydechem pozycja dziecka, płynne ruchy, ciężar ciała na piętach. Z wdechem wciągnij brzuch góra, przesuń na chwilkę dłonie za plecy, zrotuj barki lekko na zewnątrz, otwórz klatkę. I na wydechu wracamy do pozycji dziecka, zachowaj płynność w ruchach. I wdech góra, dwa, rozciągaj klatkę piersiową. Wydech dziecko.
Wdech góra 3. Wydech dziecko. Wdech góra 4. Wydech dziecko. Wdech góra 5. Z wydechem dziecko rozczepisz palce dłoni. Z wdechem klęk podparty, podwiń lekko palce stóp i z wydechem pozycja kota, okrągłe plecy. Wdech krowa, zapadamy się w lędźwiach. Wydech kot. Wdech krowa. Wydech kot. Wdech krowa. Wydech kot. Uwaga, pierwszy pies z głową w dół, pokołysz biodrami. Weź głęboki wdech. Mocno odpychaj się dłońmi od maty. I z wydechem klęk podparty, delikatnie kolana na matę. Wdech, pozycja krowy, zapadnij się w lędźwiach. Wydech kot, okrągłe plecy, pies z głową w dół. Wdech we psie, lekkie kołysanie bioder. I wydech klęk podparty, kolana delikatnie na matę. I wdech krowa 2. Wydech kot, pies z głową w dół. Wdech w psie. Wydech kolana delikatnie na matę. Wdech krowa 3. Wydech kot, pies z głową w dół. Wdech. I wydech kolana delikatnie na matę. Wdech krowa 4. Wydech kot i pies z głową w dół. Wdech w pozycji. Wydech kolana delikatnie na matę. Wdech krowa 5. Wydech kot i pies z głową w dół. Uwaga, zmieniamy sekwencję. Dynamiczne otwieranie bioder. Wdech, prawa noga w górę, ugięta w kolanie, otwórz prawe biodro. Wydech, prawe kolano do centrum. I wdech 2. Prawa noga w górze. Wydech, prawe kolano przód. Wdech 3. Prawa noga góra. Wydech, prawe kolano przód. I wdech 4. Prawa noga w górę. Wydech, prawa stopa przód, kolano nad kostką, lewe na matę, równe biodra. Wdech Anjaneyasana pierwsza, napnij lewy pośladek. Wydech. Wdech, wciągnij brzuch 2. Wydech, dłonie przed serce. Uwaga, skręt w prawą stronę, lewy łokieć za prawe kolano. I wdech 3, unosimy lewe kolano w górę. Napinaj lewy pośladek w pozycji. Wdech 4, wciągnij brzuch. Wydech, odrotuj do centrum, dłonie na matę, prawa stopa do psa, druga strona. Wdech, otwórz lewe biodro. Wydech, lewe kolano przód. Wdech, otwórz lewe biodro 2. Wydech, lewe kolano przód. Wdech, otwórz lewe biodro 3. Wydech, lewe kolano przód.
Wdech, otwórz lewe biodro 4. Wydech, lewa stopa przód, kolano nad kostką, prawe na matę. Równe biodra. Wdech, Anjaneyasana pierwsza, napnij prawy pośladek. Wydech. Wdech, wciągnij brzuch 2. I wydech, dłonie przed serce, skręt lewą stronę, prawy łokieć za lewe kolano. I wdech 3, prawe kolano w górę, napinaj, prawy pośladek w pozycji. Wdech 4, wciągnij brzuch. I wydech, dłonie na matę, lewa stopa do psa z głową w dół, vinyasa. Wdech, deska, podwiń kość ogonową. Wydech, dowolna chaturanga. Wdech, kobra albo pies z głową w górę, tak jak wolisz. I wydech, pies z głową w dół, stopy szerzej. Wdech, 3 kroczki dłoni do stóp, schodzimy do malasany. Wydech, malasana, jeśli odrywasz pięty, zostań w tym wariancie. Jeśli nie odrywasz pięt, weź wdech, dłonie przed sercem. I wydech, oddalaj barki od uszu, delikatnie rozpychaj ramionami nogi na boki. Wdech 2, wciągaj brzuch delikatnie, ściskaj nogami ramiona do wewnątrz. Dwa przeciwstawne ruchy. I wdech 3, wciągaj brzuch, oddalaj barki od uszu. I wdech 4, wciągnij brzuch. Uwaga, z wydechem dłonie na matę, wracamy sobie do psa z głową w dół. I teraz druga sekwencja otwierająca biodra. Wdech, prawa noga w górę, otwórz prawe biodro i wydech, przestawiamy prawą stopę do trikonasany. Szeroki rozstaw stóp, lewa pięta na macie, pięty nie przecinają się. Wyprostuj kolana, zrotuj uda na zewnątrz. Możesz użyć klocka po zewnętrznej stronie prawej nogi. Możesz mieć też prawą dłoń na prawej kostce na zewnątrz albo po zewnętrznej stronie prawej stopy. I wdech, wciągnij brzuch, lewe ramię w górę raz. Oddalaj barki od uszu. Wdech, wciągaj brzuch 2. Wydłużaj się lewym bokiem ciała. Wdech, wciągnij brzuch 3. Ciężar ciała równomiernie między prawą, lewą stopę. Wdech, wciągnij brzuch 4. Z wydechem ugnij prawe kolano, ustaw je nad kostką i wdech, wojownik drugi na lewą stronę. Wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech, wciągaj brzuch 2. Napinaj lewy pośladek, aktywna lewa noga. Wdech, wciągaj brzuch 3. Barki nad biodrami. Wdech, wciągnij brzuch 4. I wydech, kąt rozciągnięty, prawa dłoń na wewnętrzną stronę prawej kostki. Możesz użyć tu klocka. Lewe ramię przedłużeniem lewego boku ciała. I wdech raz. Oddalaj barki od uszu. Napinaj lewy pośladek.
Wdech 2. Obciążaj równomiernie lewą i prawą nogę. Wdech 3. Oddalaj barki od uszu. Mocno pracują nogi w pozycji. I wdech 4. Wciągnij brzuch. Uwaga, z wydechem lekko uginamy lewe kolano, wracamy sobie łapkami na matę. Wdech deska, podwiń kość ogonową i wydech dowolna czaturanga. Wdech kobra lub pies z głową w górę. Wydech pies z głową w dół, druga strona. Wdech, otwórz lewe biodro. Wydech, przestaw lewą stopę do trikonasany do przodu. Uwaga, prawa pięta na macie, pięty nie przecinają się. Wyprostuj kolana, zrotuj uda lekko na zewnątrz. Możesz ustawić sobie klocek po zewnętrznej stronie lewej nogi. Możesz też mieć łapkę na lewej kostce od zewnątrz lub po zewnętrznej stronie lewej stopy. I wdech trikonasana, raz, prawe ramię w górę. Oddalaj barki od uszu. Wdech, wciągaj brzuch 2. Wydłużaj się prawym bokiem ciała. Wdech, wciągaj brzuch 3. Rozkładaj ciężar ciała równomiernie między prawą, lewą nogę. I wdech 4. Uwaga, z wydechem ugnij lewe kolano, ustaw je nad lewą kostką. I wdech wojownik drugi raz. Wydech, oddal barki od uszu. Wdech, wciągnij brzuch 2. Napinaj prawy pośladek. Wdech 3. Ciężar ciała równomiernie między lewą, prawą nogę. Wdech, wciągnij brzuch 4. Uwaga, z wydechem lewa dłoń na wewnętrzną stronę lewej stopy. Kąt rozciągnięty, możesz użyć klocka, możesz położyć go po wewnętrznej stronie lewej stopy. Prawe ramię z przedłużeniem prawego boku ciała. Zostajemy. I wdech, wciągaj brzuch raz. Napinaj prawy pośladek w pozycji. I wdech 2. Dociążaj też prawą nogę, obciążaj równomiernie obydwie nogi. Wdech, wciągnij brzuch 3. Oddalaj barki od uszu. Wdech, wciągnij brzuch 4. Z wydechem lekko uginamy prawe kolano, schodzimy sobie łapkami na matę. Wdech, deska, podwiń kość ogonową. I wydech, dowolna czaturanga. Wdech, kobra lub pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół, Prasarita Padottanasana. Wdech, krok jednej stopy do przodu maty. Z wydechem zwracamy się palcami stóp do przedniej długiej krawędzi maty i bierzemy sobie klocki największą wysokością pod barki. Ok.
Rozstawcie teraz stopy tak szeroko, żeby było Wam wygodnie, żebyście czuli miłe rozciąganie w łydkach, w tyłach ud, po wewnętrznych stronach ud, ale bez kłucia mocnego i dyskomfortu pod kolanami. Ustawiamy pięty na tylnej, długiej krawędzi maty, a palce stóp dajemy jak platfus lekko do wewnątrz. To jest takie ustawienie stóp. Pięty na zewnątrz, palce lekko do wewnątrz. I teraz jeśli mocno ciągnie Was pod kolanami, to możecie zrobić wyjątek, zostawić lekko ugięte kolana, ale efekt pozycji nie będzie tak mocny jak przy prostych kolanach. Uwaga! Wyprostujcie kolana. Z wdechem wciągamy brzuch, rotujemy uda do wewnątrz i wypychamy kość ogonową w tył i w górę. Na wydechu postawcie sobie dłonie na klockach pod barkami. Mamy plecy proste, równoległe do maty. Możecie być cały czas w tej pozycji. Nie musicie pogłębiać prasarity padottanasany. Jeśli chcecie, będziecie redukować sobie wysokość klocków. Będziemy schodzić coraz bardziej w dół, a jeśli nie możecie położyć na przykład głowy na macie, to ułożymy sobie klocki jeden nad drugim, postawimy na macie. Możemy próbować schodzić łokciami przed ramionami na matę, ściskać sobie nimi klocki, ułatwiać pozycję. Możecie zostać tak wysoko w pozycji, jak czujecie. Ok, ciężar ciała mamy na nogach. Z każdym wdechem wciągaj brzuch, rotuj uda do wewnątrz, wypychaj kość ogonową w tył i w górę. Na wydechu spróbuj pogłębiać pozycję, schodzić coraz niżej. Zaczniemy od 3 oddechów nieco wyżej na klockach i później możecie redukować sobie wysokość klocków albo pozostawać z wysokimi klockami. Jeśli poczujecie, że chcecie schodzić coraz niżej, możecie zrobić szerszy rozstaw stóp, możecie go rozszerzyć. Możemy też zwężać rozstaw stóp. Wczuj się w swoje ciało. I wdech raz, wciągaj brzuch, rotuj uda do wewnątrz. Z wydechem próbuj pogłębiać sobie spokojnie pozycję. Wdech 2. Wydech, ciężar ciała na nogach. I wdech 3, wciągaj brzuch. Wydech, pogłębiamy pozycję. Uwaga, możesz zostać wyżej. Albo wdech 4, wciągaj brzuch, rotuj uda do wewnątrz. Z wydechem próbuj pogłębiać pozycję, ale nie na siłę. Wdech 5, rozkładaj obciążenie równomiernie między wewnętrzne i zewnętrzne krawędzie stóp. Wdech 6, obciążaj równomiernie prawą i lewą stopę. Wdech 7, możesz odkładać klocki na płasko, położyć sobie przedramiona na nich, jeśli nie dosięgasz przedramionami do maty. Wdech 8, spróbuj odsunąć od siebie maksymalnie palce stóp. Rozczapiżamy palce stóp, ale nie na siłę.
Wdech 9, wciągaj brzuch, rotuj uda do wewnątrz. Wdech 10. Możesz próbować przejść sobie przed ramionami na matę. Jeśli nie dosięgasz czubkiem głowy bądź czołem do maty, możesz podłożyć sobie w ten sposób klocki. Nie rób niczego na siłę, pogłębiaj pozycję tak, jak ją czujesz, bez drastycznego napięcia w lędźwiach albo kłucia i ciągnięcia pod kolanami. Wdech 10. Wydech. Uwaga! Przestań liczyć oddechy. Spróbuj pogłębiać pozycję albo pozostań w niej. Pokazuję Ci różne warianty. Jeśli chcemy dążyć do opuszczania głowy jak najbardziej do maty, cały czas macie ciężar ciała na nogach. Nie przenosimy go do przodu, na przedramiona, nie przenosimy go na głowę, ok? Wdech, wciągaj pępek, rotuj uda do wewnątrz. Ciężar ciała na nogach, pełna koncentracja. Z każdym wdechem wciągaj brzuch, rotuj uda do wewnątrz, wypychaj kość ogonową w tył i w górę. Na wydechu spróbuj pogłębiać pozycję, ale nie na siłę. Jeśli chcesz dotknąć czubkiem głowy do maty, masz taki zakres ruchu, to rozstaw dłonie nieco szerzej i odejdź nimi bardziej do przodu w kierunku długiej przedniej krawędzi maty. Ciężar ciała na nogach, ale odpychaj się w tej pozycji dłońmi od maty. Wzrok skierowany w wygodny punkt. Pełna koncentracja, pełne skupienie na pozycji. Zostań jeszcze na chwilę w swoim wariancie. Jeśli z czubkiem głowy na macie chcesz chwycić za duże palce stóp, to wycofaj mocniej ciężar ciała na nogi i powolutku chwyć sobie za duże palce stóp. Ciężar ciała mamy na nogach. Zawsze w tej pozycji, jeśli czujesz się bezpiecznie z dłońmi na macie, zostaw sobie podparcie przedramion lub dłoni na macie z przodu. Ciężar ciała na nogach. Oddalaj barki od uszu. Obciążaj równomiernie prawą, lewą nogę. I jeszcze jeden wdech w Twoim wariancie w pozycji. Uwaga! Na wydechu podpieramy się łapkami bardziej z przodu. Odrywamy sobie czubek głowy. Z wdechem wyjdź w górę. Przed nami skręty w prasaricie Padottanasanie dla chętnych. Ciężar ciała na nogach. Możecie wykorzystać tutaj klocki. Możemy wykorzystać klocki, ustawić je nieco wyżej.
Klocki piankowe zawsze na płasko, inne drewniane na przykład, czy korkowe możecie ustawić w ten sposób. Możemy zsunąć sobie delikatnie rozstaw stóp, żeby dać bardziej efektywnie ciężar ciała na nogi. Ja sobie ustawię klocki na płasko. Jeśli możesz dotknąć dłońmi do maty, nie potrzebujesz klocków, to dłonie pod barkami. Ok? Czyli mamy kilka wariantów. I teraz klocki dłonie pod barkami na szerokość barków. Wdech, wciągnij brzuch, zrotuj uda do wewnątrz, ciężar ciała na nogach. I wydech. Uwaga, mocniej podpieramy się lewą dłonią o matę, o klocek. I teraz z wdechem wciągnij brzuch, prawy łokieć w górę. Jeśli rozwiniesz prawe ramię, to całe prawe ramię. Staraj się wyrównywać biodra. I na wydechu teraz powolutku sięgamy prawą dłonią w kierunku lewej nogi pod lewym ramieniem. Nie musisz dotykać lewej stopy, ale też możesz za nią chwycić. Ok. I wdech. Wychodzimy w górę, skręt w prawą stronę. Wydech. Prawe ramię pod lewym ramieniem do lewej stopy. I wdech 3, wciągnij brzuch, skręt w prawą stronę. Z wydechem prawe ramię pod lewym. Wdech, wróć do centrum, prawa dłoń na klocek i wydech, zostajemy. Jesteśmy na klockach. Oczywiście możesz również wykonać wariant ćwiczenia z dłońmi pod barkami na macie. Uwaga! Z kolejnym wydechem mocniej dociśnij prawą dłoń do maty, do klocka. I teraz z wdechem lewy łokieć w lewą stronę. Jeśli możesz rozwinąć całe lewe ramię, to lewe ramię w górę. I na wydechu sięgamy sobie lewą dłonią pod prawym ramieniem do prawej stopy. Nie musisz za nią łapać. I wdech 2. Skręt w lewą stronę, ciężar ciała na nogach, wyrównuj biodra. Wydech. Lewe ramię pod prawym w kierunku prawej nogi. I wdech 3. Skręt w lewą stronę. Wydech. Lewe ramię pod prawym. Z wdechem wciągnij brzuch, wróć lewą dłonią pod lewy bark do centrum. Uwaga, jeśli masz klocki, to teraz odsuń je na boki. Ciężar ciała na dłonie, które są na macie. Robimy sobie kilka małych kroczków dłońmi do przodu. Lekko uginamy kolana i wychodzimy z Prasarity Padottanasany. Zmiękczcie kolana, ugnijcie je. Jak już poczujecie, że rozluźniliście tyły nóg, to zwróćcie pięty do wewnątrz, a palce stóp na zewnątrz. Pięty lekko do wewnątrz, palce stóp na zewnątrz. Rozluźniamy nogi. Kilka głębokich oddechów.
I teraz powolutku zsuńcie stopy. Przechodzimy sobie do siadu na macie. Dłonie za plecy. Kontrasana do Prasarity Padottanasany. Usiądź na macie. Połóż prawą stopę na lewym udzie. Połóż sobie dłonie za plecami. Kieruj prawe kolano w dół do maty. Rozciągasz prawy pośladek, zewnętrzną stronę prawego uda, pasmo biodrowo-piszczelowe. Wdech raz, odpychaj się dłońmi od maty z tyłu, żeby nie zaokrąglać pleców. Wdech dwa. Oddalaj barki od uszu. Wdech 3. Wdech 4. Wdech 5. I na wydech odchylamy się lekko w tył, zmieniamy sobie stopy, lewa stopa na prawe udo, lewe kolano w dół do boku. Dłonie za plecami. I wdech raz, mostek do przodu, utrzymuj proste plecy. Wdech 2, rozciągasz lewy pośladek i zewnętrzną stronę lewego uda. Wdech 3. Wdech 4. I wdech 5. Uwaga, z wydechem delikatnie odchylamy się w tył, kładziemy sobie lewą stopę na macie. Setu Bandhasana, kontrpozycja do skłonu, lekkie wygięcie w tył. Uwaga, podkładamy klocek na płasko pod kość krzyżową. Połóżcie się teraz na macie. Połóżcie tył głowy na macie, oddalcie barki od uszu, rozsuńcie stopy wygodnie. I teraz z wdechem unosimy miednicę w górę, podsuwamy klocek na płasko pod kość krzyżową. Na wydechu opadamy kością krzyżową na klocek i prostujemy sobie nogi. Możesz zostać tutaj z ramionami wzdłuż ciała albo przenieść sobie ramiona nad głowę, oddalić barki od uszu. Możesz chwycić się za przeciwne łokcie. Możesz podłożyć sobie dłonie pod tył głowy, łokcie szeroko. Wybierz swój wariant asany. Czujesz miłe rozciąganie przodu ciała, rozciąganie w pachwinach, delikatnie w przodach ud, w podbrzuszu, w klatce piersiowej. 5 oddechów. Z wdechem pompuj powietrze do płuc, rozciągaj przód ciała przyjemnie. Na wydechu oddalaj barki od uszu, rozluźniaj całe ciało w pozycji. I wdech 2. Wdech 3. Wdech 4.
Wdech 5. Uwaga, jeśli masz ochotę, możesz zostać tu na kolejnych 5 czy 10 oddechów. Lub z wydechem możesz postawić lub już stopy na matę, położyć tył głowy na macie, przenieść ramiona w dół i na wdechu unosimy miednicę, wyciągamy sobie klocek i z wydechem plecy na matę, na chwilę przyciągamy kolana do pach. Rozluźnij się w pozycji, masując lekko kołysaniem dolne plecy. Możesz jeszcze porozciągać pośladki, porozciągać zewnętrzne strony ud, wykonać kilka wygięć w tył, jeśli masz ochotę, albo możesz przejść ze mną do siavasany i zrelaksować już ciało na macie. Dziękuję Wam bardzo za wspólną praktykę. Zapraszam na kolejne ekspresowe jogi przygotowujące do konkretnej asany. Namaste.